Lepiej się do tego nie mieszać.
Witajcie kochani w kolejnym moim odcinku.
A, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Dzisiaj zajmiemy się u Baala Sirdona e, questem. Pytamy go, czy e,
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
ten, że pomóc mu możemy.
Mógłbym ci pomóc sprzedać to ziele, oczywiście za drobną prowizję.
Zapomnij o tym. Nie jestem aż tak pijany. Dałbyś nogę z całym towarem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Wiesz co? Masz nieźle przechlapane.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Baal Kagan znajdzie sobie kogoś innego na twoje miejsce.
Co? Na potęgę śniącego! Muszę się koniecznie pozbyć tego towaru.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Nie, jakoś sobie poradzę.
Mm.
Proszę, łyknij sobie. Ja stawiam.
Zawsze to samo.
Dzięki, kolego. Twoje zdrowie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Stary, muszę koniecznie sprzedać ten towar. Chyba nie chcesz mnie wystrychnąć na dudka, co?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Masz moje słowo.
Dobrze, oto ziele. Powinieneś za nie dostać jakieś czterysta bryłek. No to będzie po dwieście bryłek na głowę. Zaczekam na ciebie tutaj.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Wróć, jak tylko uda ci się sprzedać towar.
Wiesz, kto może tutaj kupić większą ilość ziela?
Gdybym wiedział, sam bym je dawno sprzedał, nie sądzisz?
Mam już dość tej paplaniny.
Poczułem się lepiej po pozbyciu się tego ziela, wiesz?
Ludzie zawsze gadają.
Dobra. Mm. Pytamy tu ludzi, czy by nie chcieli kupić.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
czterdzieści osób, ja pierniczę. Skończ tą ryżówkę pić.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No czekajcie.
Nigdy się nie...
Napotkamy go.
Przybywasz z wolnej kopalni, tak?
To nie mój problem.
Tak. Skąd wiesz?
Tylko zachowaj...
Dobra, idziemy na górę. Może tutaj to ktoś tu stąd kupi ziele.
Chcesz to...
Dam ci jakby...
Wy... Am. W.
Dobra. To teraz niżej się udamy. Udamy się tam może na klif. Może ktoś tam kupi. Chociaż nie wiem. I tam sobie ćwiczą. Raczej to lący to nie są. Chociaż kto wie.
Chcę... Ja. Jakbyś...
O. No proszę. Kort nie, ale no.
Chcesz trochę bagien... Ja. Jakbyś...
Dobra. Już się jest coraz mniej. Pozbywamy się tego. O, tutaj może ktoś kupi. Na dole.
Czemu? Poga...
O, jeden kupił.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ten też kupił. Idzie jakoś to ziele. Bo myślałem, że będzie gorzej, ale widzę, wszyscy kupują.
Czemu? Po...
O, może on? Może być, bo chce ci ziele sprzedać.
Chcę... Ja. Jakby...
Dobra. Nie, on nie.
Chcesz... Ja. Jakby...
Wszyscy tu zjarani będą. <laughs> Zaczną palić to wszystko.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ja. Jakby...
Długo jak mnie to nie dotyczy. Zawsze to samo. Tak długo jak mnie. To się
Ma... Czemu? Poga...
W dzisiejszych czasach na niczym nie można polegać.
Ale idzie.
Zawsze to samo.
Chcę... Ja. Jakby...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Słuchajcie, ile nam jeszcze tego zostało?
Lepiej się do tego nie mieszać. Pogadajmy lepiej.
Zew nocy, mrok północy. Chyba dwadzieścia sztuk chyba.
Nigdy się nie nauczą.
Zostało tego, nie wiem.
Nie północy nigdy się nie nauczą.
Zobaczymy.
Chcesz trochę bagiennego ziela? Ja.
Dobra, czekajcie, teraz to sprawdzę. A nie, dobra, szesnaście nam zostało, ok.
Mam czemu? Pogad.
Dobra. Coś tu jeszcze jest? Nie ma. To idziemy dalej. Sprzedawać. Tym sprzedaliśmy. Ten może będzie wilk chętny do kupna. Nie, on nie. A oni?
To się już więcej nie powtórzy.
Nie. A ten? No dawaj, kurde.
Wy... A.
Dobra. Lecimy dalej.
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Ma... Jas. Zajrz. Jeśli myślisz, że... Czekaj.
Okej.
Lepiej się w nic nie pakować. Lepiej się do tego nie mieszać.
Że on będzie chciał, chciał tutaj palu, na pewno ktoś kupi z nich.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Chcę tam.
Wiedziałem.
Je.
Wiedziałem. No ten jara zielsko, ten kupi. Kupi, kupi. Nie, ten nie.
Pewnie masz rację. Wyglądasz mi na... A.
Jara zielsko, ale nie kupił. Clean.
Cii.
Hej, ty!
Co? Ja?
Tak, chodź no tutaj.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Czego?
Jesteś tu nowy. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz.
Zachowaj to dla siebie. A co z nim jest nie tak?
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Czego?
To za...
O.
Chciałbym nauczyć się po...
Grunt to za... Przyjmij.
Skradanie.
Chciałbym... Z... Nie...
Dobra, ale mamy skradanie. Nauczyliśmy się skradać, to już jest sztos. Skradanie, akrobatyka, tak, tak, no właśnie. To się nam przyda.
Mam jasno. Zaj...
Okej, ile nam zostało? dziesięć. Jeszcze dziesięciu klientów muszę znaleźć. O kurde, będzie ciężko. I będzie. Może jeszcze raz kupi. Nie, oni już nie kupią. Czekajcie.
Nie. Dobra. Może tam ktoś kupi, tam jeszcze są strażnicy. Kupił to zielsko cholerne. Zaraz zobaczymy. O, tu jest jakiś. Dwóch jest ich, o. Świetnie.
Mam czemu? Pogad.
O, ten.
Mam.
Schowaj broń.
Dobra. Jeszcze idziemy w górę. Osiem nam zostało. Ciekawe, czy jest tu jakiś. O, jest.
Chcę. Ja. Jakby.
O. Kurde, jaki widok mają. O, skurwesyn. Niezły widoczek. O, tu jeszcze jest drabina. Czy tam jeszcze jest jeden jest. Fajnie by było. Nie, nie ma. Szkoda. Szkoda, szkoda, no. Dobra, trudno. Gdzie tu jeszcze może być? A tutaj jest dwóch strażników w zasadzie.
Uważaj na siebie.
Dobra, ten to nie.
Czemu? Pogad.
Dobra. Kurde, w klifach lata.
Należało ci ciągle.
O nie. Tutaj może kupię, bo tutaj jeszcze są. Tutaj jest ich kilku.
A, W.
Dobra.
Może?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Kurde.
Mam. Ja. Za.
Czy ten kupi tamtych dwóch, to będzie dobrze.
Chcesz. Jakby.
Dobra. Trzy zostało mi. Kurde, ich jest dwóch.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam nadzieję, że oni kupią to.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie masz rację.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ten nie. Ten też nie?
Mam.
Jasne.
Zawsze to samo.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kurde, weź ty ode mnie ziele.
To nie mój problem. Może?
Nie. A po.
Nie, no ten też nie. Cholera. Zostały mi
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
dwa ten. Nie wiem, dobra. Spróbujemy i pójdziemy tam do niego.
Tyle.
A moje dwieście bryłek?
Proszę bardzo.
Świetnie!
Sprawy załatwiało się.
Teraz Balkagan może mi... No wiesz...
To nie było
Miło było robić z tobą interesy.
Ludzie zawsze gadają. Pokaż mi.
Proszę.
Mam już dość tej paplaniny.
No.
Odłóż broń!
Także... Mm, to to by było z tego questika.
Czekaj.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Takiego pobocznego. Jeśli się podobało, pomogłem, łapeczka w górę. Dawajcie oczywiście subskrypcję oraz komentarze, dzielcie się swoimi opiniami.
Pogadajmy lepiej.
A więc co?
Lepiej się.
Ze strony kłania się Lordoxpsm. Cześć wszystkim, na razie.